Dzień dobry kochani, witamy w nowym odcinku.
Dobry, kochani.
Dzisiaj z moim najlepszym pomocnikiem i zrobimy banalnie prosty przepis, e, taki last minute na, e, na święta. Co będziemy robić? Wiesz czy nie? A czemu mi zżerasz Nutellę? Potrzebujemy tej Nutelli do wykonania przepisu, więc nie możesz jej teraz zjadać. Będziemy właśnie potrzebować słoika Nutelli, a już nie mamy słoika Nutelli, bo ktoś nam zeżarł, tak? E, I od razu na wstępie przypominamy o tym, e, żebyście subskrybowali nasz kanał, a my będziemy zabierać się do gotowania, tak? Do pieczenia, bo dzisiaj będzie pieczenie. A czemu mi odkręcasz znowu Nutellę? I dzisiaj przygotujemy sobie y, choinkę z Nutellą z ciasta francuskiego. E, naprawdę bardzo łatwy przepis, bardzo smaczny i bardzo efektowny, bo y, choinka wygląda po upieczeniu przepięknie i każdy e, z łatwością wykona mm, taką właśnie choinkę. Jasiek, a co ty robisz? I do wykonania tego przepisu będziemy potrzebować dwa płaty ciasta francuskiego. Ja używam ciasta francuskiego gotowego, bo ciasto francuskie bardzo, e, jest bardzo czasochłonne, a to sklepowe jest całkiem ok. E, będziemy też potrzebować jednego jajka i słoik Nutelli. Jak nam ktoś nie zje słoika. Ciasto wyciągamy sobie na papier do pieczenia i delikatnie sobie je rozwałkujemy. Nutella będzie, Jasiu, zaraz, dobra? I na tak przygotowane ciasto będziemy dawać Nutellę. Jasiek, dajesz? Dawaj. Ten nasz pierwszy płat posmarowaliśmy sobie nutellą. Nakładamy sobie drugi płat i będziemy sobie z niego zaraz wycinać choinkę. Jasiek, pomożesz mi wyciąć choinkę? Jasiek, zrobisz sobie przerwę w jedzeniu Nutelli, czy nie? Chyba nie, co? Dobra. I bierzemy teraz duży, ostry nóż. Jasiek, zobacz, jaki wielki nóż ma mama. I będziemy sobie wycinać teraz choinkę. Przed przygotowaniem naszej choinki rozgrzewamy sobie piec na dwieście stopni.
Rozgrzewam na gwiazdy
I niech nam się tutaj grzeje, a my się bierzemy za przygotowanie choinki.
Nasza choinka jest już gotowa. I jeszcze wierzch posmarujemy sobie jajkiem. Proszę bardzo. Tylko delikatnie się obchodzimy z jajem. Tak, troszkę już popękało. Jeszcze mocniej uderz. No i dwoma rączkami teraz. Uda się? Teraz chwila prawdy. Jest! Udało się i nawet nie mamy żadnej skorupki. Brawo! Dobra, i teraz bierzemy sobie pędzelek. Proszę bardzo. I będziemy... Tak, bo ty uwielbiasz malować, co? Tylko czekaj, musimy sobie wymieszać. Wymieszamy, wymieszamy, wymieszamy. Robimy wielki wir, tak?
Już.
Wielki jajeczny wir.
Już.
Dobra, i możemy smarować, no. Tylko delikatnie, dobra? Teraz naszą e, choinkę razem z papierem przekładamy na blachę i będziemy już wkładać do piekarnika, tak?
Blachę? Choinka dla. Do piekarnika.
Dobra, połóż. Dawaj, połóż, połóż blaszkę.
Tak to położyć. I do piekarnika wkładamy.
Dobra, z sukcesem udało się przełożyć choinkę.
Zapraszam. Udało się to przełożyć.
I tak przygotowaną choinkę wkładamy do pieca. Myślę, że jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Będziemy sobie oczywiście kontrolować na bieżąco. Jak się nam ładnie zarumieni, to będziemy sobie ją wyciągać. Minęło dwadzieścia minut. Nasza choinka się już pięknie zarumieniła.
Minęło
Zobacz, Jaś. Popatrz, jaka piękna. Podoba Ci się?
I
A wiesz, jaka będzie pyszna? Mniam, ale pachnie. Wiesz, co teraz musimy z nią zrobić? Musimy opruszyć ją śniegiem.
okruszyć, ale nie mamy śniegu.
Ale mamy cukier puder.
A, no to dobra.
To co, myślisz, że cukier puder będzie fajny?
Nie
Myślę, że tak. Będzie wyglądał prawie jak, jak śnieg, tak?
Tak, dobra.
Dobra. To sobie opruszymy naszą, yy, naszą choinkę cukrem pudrem.
Wsadzimy. Mama, daj mi to!
Chcesz takiego? Tylko uważaj, bo blacha jest bardzo gorąca, dobra? A ja idę po cukier puder. I opruszamy sobie naszą choinkę śnieżkiem.
Nie sam!
Nie? Dobra.
Pomogę Ci trochę pomóc?
Nie.
No to uważaj, bo zobaczysz, że Ci się cały cukier, cukier tutaj wysypuje. Już tak delikatnie, jak taki mały śnieżek. No, super. I tutaj oprócz jeszcze obrócić Ci.
Jest tu.
Uważaj na łapkę. No, oprócz tutaj ładnie. Dasz radę? Zobacz.
Mieszam.
No dobra, okej. Nasza choinka, jak widać, jest już gotowa, jest już prawie zjedzona, rozeszła się w błyskawicznym tempie.
A.
A kto wszystko zjadł?
A.
Ty wszystko zjadłeś? I jak Ci smakuje? Dobre? Tak? Jak widzieliście, przepis jest dziecinnie prosty. E, Jasiek praktycznie sam byłby w stanie sobie poradzić z taką choinką. E, ja pomagałam w zawijaniu. E, I bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku, zachęcam również do subskrypcji i zachęcam też do odwiedzenia ola tatka kropka p l, gdzie możecie teraz zakupić mojego kulinarnego e-booka. I chciałam Wam życzyć wszystkim wesołych, radosnych i rodzinnych świąt. A Ty, Jaś, czego życzysz na święta?
Nie. Nie.
Ninja? Tak? Żeby wszystkie dzieci dostały ninja na święta, tak? Tak? O to chodziło?
Tylko ja.
Tylko Ty! <gasps> No coś ty, a inne dzieci co mają dostać?
Świnka.
Aha, świnkę Peppę, okej, dobra. No to dziękujemy bardzo i zapraszamy oczywiście do kolejnego odcinka. Pożegnamy się, Jaś, ładnie? Do zobaczenia!